Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj niedzielę i posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: przyszedłem rzucić ogień na ziemię, jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Chrzest mam przyjąć, jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie rozdwojonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Dzisiaj moją uwagę w tym tekście zwróciło zdanie, które Pan Jezus kieruje do swoich uczniów. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, żeby on już zapłonął. Co to za ziemia, o której mówi Jezus? Nie szukam daleko. Ziemią jest moje serce, a więc w ogóle moje życie. Jezus mówi w niej dzisiaj do mnie, że przyszedł rzucić ogień na ziemię mojego serca. Ciekawe jest to rozróżnienie. Przyszedł rzucić i pragnie, by on zapłonął. Nie dzieje się to od razu. Ziemia musi się najpierw zapalić. I stawiam sobie drażniące pytanie, czy Jezus Chrystus, Jego Ewangelia i dzieło w ogóle mnie interesują? Czy ja się do tego zapaliłem? I fakty są jeszcze bardziej drażniące niż pytania, bo patrzę na mój czas. Ile go rzeczywiście, a nie w marzeniach, mam dla Jezusa, na moje pragnienia, nadzieje i sposób myślenia. Lepszym rozwiązaniem od użalania się nad sobą, nad swoją powierzchowną wiarą, jest dać się zapalić. To jest ogień, który nie niszczy, ale jak w piecu pozwala się ogrzać. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.